Czy zmienił się ratusz? Bardzo.
No ratusz to teraz tylko wymalowany jest.
Bo tak to się w budynku nic nie zmieniał.
Nie. Tam z tyłu tylko dostawione jest, a z przodu jak było, tak jest.
Znaczy dużą przemianę przeszedł Plac Kościuszki z tym kościołem w tle?
Ci to no mów tak, mów ratusz.
No, czy dużą przemianę przeszedł Plac Kościuszki, czyli że ten.
No dużą przeszedł, bo zlikwidowali tory, gdzie była za pętla, stoi restauracja postawiona, kiedyś jej nie było, a teraz jest. Jest wszędzie pozakładana kostka, park jest ładnie zrobiony, jak się należy, światła, dawniej tego nie było.
Fontanny.
No fontanny są, wpierw też nie było. Tak już
A czy, czy pamiętasz, jak jeździł tramwaj czterdzieści cztery?
pamiętam.
I teraz zastąpił siedemdziesiąt osiem.
No teraz autobus chodzi. Ale autobus teraz ma pętlę koło świętego koło Jana tam w parku.
A pomnik, a pomnik się zmienił Tadeusza Kościuszki?
No to pewnie, że się zmieni. Wpierw był inny, a teraz jest inny. Wpierw był wyższy, a teraz jest niższy. I ładnie, i, i wpierw nie było, tylko sam stał, a teraz obramówka chyba jest zrobiona koło Kościuszki, nie?
A kościół Świętego Rafała się zmienił?
No pewnie, że się zmienił, bo jest dobudowany z boku, drugi. A wpierw był pojedynczy tylko.
Też dwie wieże chyba dobudowali.
Nie, wieża tam jest niedobudowana, tylko dobu...
Bo tu na zdjęciu jest jedna wieża, a teraz są dwie takie wyższe.
Nie była dobudowana wieża, tylko z boku było dobudowane i jest obudowane dla księży dom parafialny.
boku ten dobudowany jest przy prawe skrzydła, jak się do kościoła wchodzi. To dobudowany jest. Dom parafialny się zmienił? No.
Postawiony jest nowy.
Takie były. To nic, tylko to dostawione jest, to widzisz teraz. A to był tak jak jest, tak, tak jak był, tak jest. Kościół parafialny, ten dom parafialny jest postawiony i duży z tyłu za kościołem, a pierw był tutaj zaraz od ulicy ten drewniaczek. Nie, to murowane było, murowane.
No to tak to już dziękuję i koniec.
No widzisz.